Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Deres, kanału GraczFun. W dzisiejszym materiale postanowiłem wyrazić Wam moją subiektywną opinię na temat nowego filmu, który ukazał się wczoraj w Polsce 7 listopada. Ja akurat poszedłem do kina na 18:30 i wyszedłem zadowolony. Cały Predator był tym, czego od niego oczekiwałem, czyli odejściem od tej pierwotnej formuły filmowej, gdzie Predator na przykład wyrusza na ziemię, by zapolować, by przejść rytuał krwi i ewentualnie walczy z człowiekiem i przegrywa, jak to zazwyczaj finalnie było. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo całe to uniwersum to nie tylko filmy, nie tylko ta płytka fabuła, ale również książki i komiksy, które na przestrzeni lat naprawdę mocno rozbudowały to uniwersum. Samych komiksów było naprawdę dziesiątki, książek było przynajmniej kilkanaście, z czego niektóre to były naprawdę pokaźne trylogie, na przykład opisujące Wojnę Gniewu, czyli historię, która miała miejsce po 2500 roku, kiedy to androidy dysponujące hordami ksenomorfów przypuściły szturm na Yautja Prime, jak i również na planetę Ziemię. Praktycznie wybiły predatorów i predatorzy zostali zmuszeni do nawiązania sojuszu z ludźmi, aby powstrzymać wspólnego, niezwykle groźnego przeciwnika. Jest to akurat bardzo fajnie przedstawiona historia. Zresztą książki cały czas wychodzą z tego uniwersum, cały czas jest rozbudowywane, cały czas pojawiają się nowe motywy, jakieś nowe smaczki, które możemy odkrywać. Bardzo się cieszę, że całe to uniwersum w tej chwili przeżywa renesans i dzięki temu możemy zobaczyć też tą głębszą fabułę, te ciekawsze w mojej opinii historie przedstawione w komiksach na dużym ekranie i dzięki temu większa ilość osób jest w stanie zobaczyć to, jak mocno rozbudowane jest to uniwersum. Predator Strefa Zagrożenia ciekawie przedstawia formułę klanu Predatorów, podejście, jakie mieli inni łowcy do Deka i co go zmusiło, co go zmotywowało do tego, by wyruszył na Gennę, aby zapolować na Kaliska. Fajnie jest to przedstawione również nawiązanie z komiksów mówiące m.in. o samicach predatorów, ale nie będę wam spoilerował, sami to zobaczycie, bo jest tam jednak to podkreślone, jak ważne dla łowców, dla predatorów są samice, co jest bardzo fajnym komiksowym motywem, który był mocno rozwijany, bo była na przykład w komiksach Big Mama, czyli potężny predator, samica, który naprawdę wyróżniał się, który był potężniejszy od większości nawet legendarnych predatorów, co jest bardzo ciekawym motywem, o którym opowiadałem wam już w niektórych materiałach, gdzie na przykład były materiały, które poruszały temat, dlaczego samice są silniejsze od samców predatorów i nie jest to wymysł jakiejś nowomody, która teraz panuje, tylko ten motyw był już w komiksach przedstawiony ponad 20 lat temu. Cieszy mnie również niezmiernie fakt, że podkreślono, że predatorzy nie polowali jedynie na ksenomorfy, na ludzi i na przykład na rzeczne duchy, ale jednak w tej swojej destynacji w całej galaktyce mieli dużo więcej innych placówek, gdzie wiedzieli, że żyją stworzenia znacznie groźniejsze nawet od ksenomorfów, czego przykładem był wspomniany filmowy Kalisk ze Strefy Zagrożenia, który pojawiał się już w zwiastunach, który w mojej opinii jest naprawdę niezwykle groźnym przeciwnikiem. Będziecie mogli zresztą sami się przekonać, a za kilka dni przygotuję zresztą wam taki odcinek, gdzie porównamy Kaliska względem króla ksenomorfów. Tego typu motywy zresztą pojawiały się już w komiksach. Przykładowo na Xenomorph Prime istniał gatunek gadopodobny, który był odporny na kwas ksenomorfów i który neutralizował ksenomorfy z niezwykłą skutecznością i kiedy predatorzy próbowali na niego polować, naprawdę mieli ciężki orzech do zgryzienia, żeby w ogóle pokonać tą bestię, która była niezwykle groźna, miała niezwykle gruby pancerz i niezwykłą siłę zgryzu, która naprawdę kruszyła opancerzenie Yautja z łatwością. Podobny motyw był zresztą też przedstawiony, opowiadałem wam w innym materiale, gdzie Rada Starożytnych Predatorów wytypowała dwa klany łowców, naprawdę mocne klany, gdzie było mnóstwo starożytnych predatorów i stwierdziła, że wyśle je na wspólne polowanie, na stworzenie, które potrafiło wybić całe klany predatorów. Zwycięzca tych łowów miał mieć zaszczyt zasiadnięcia w Radzie Starszych i to miało jakby wyłonić zwycięzcę, który klan był silniejszy, który miał większy potencjał. Ogólnie jeśli jakikolwiek z tych klanów zdołałby pokonać tą bestię, to i tak byłby wielki sukces. Jeśli chodzi o sojusze ludzi z predatorami, były jeszcze lepiej podkreślane w komiksach, dlatego sojusz androida z predatorem, który jest przedstawiony w Strefie Zagrożenia, również jest dla mnie mocno zrozumiały. W filmach było to powiedzmy tak pokazane na przykład w Obcy kontra Predator z 2004 roku tak surowo. Alex, która nawiązała sojusz z Predatorem, aby pokonać królową obcych, to był taki nieformalny sojusz, a w komiksach było już to zupełnie formalnie, bo przykładowo Mahiko Noguchi dołączała do klanu Predatorów, tam wspólnie z nimi wyruszała na łowy, wspólnie z nimi żyła na statkach, czasami też doświadczała szykanowania z racji tego, że była człowiekiem, ale ostatecznie udowodniła, że jest niezwykle uzdolnionym łowcą i dodaje tam swoją wartość dodatnią do tego klanu, powodując, że ten klan zyskuje jeszcze lepszą rangę w swoich łowieckich, jakby powiedzmy tam dokonaniach, dzięki temu, że posiada Mahiko w swoich szeregach. Przykładowym był też również sojusz człowieka z Ahabem, starożytnym predatorem, gdzie wspólnie polowali na inżynierów, a potem Ahab pomagał też załodze Geriona na przykład wydostać się z planety, z góry, która była wspomnianym diakonem z Prometeusza. O tym wam opowiadałem też w osobnych materiałach. Dlatego nic mnie tutaj nie zdziwiło, oglądając Predator Strefę Zagrożenia. Byłem nawet usatysfakcjonowany, że wreszcie starano się to fajnie przedstawić również na wielkim ekranie, że Predatorzy byli I potrafili nawiązywać sojusze z ludźmi, z syntetykami i jednak nie byli tylko tak stricte zamknięci, żeby tylko polować i w ogóle nie myśleć o niczym innym, ale jednak mieli to podejście takie, że jeśli sytuacja tego wymagała, łączyli siły nawet z wrogami dla pokonania wspólnego celu, co było na przykład przedstawione również w komiksach w postaci Wojny Gniewu. Co do samej oceny PEGI 13, w mojej opinii jest wystarczająca. Myślę, że mogli sobie na nią pozwolić dlatego, że w filmie nie ma ludzi. Zresztą to już wiedzieliśmy po samych zwiastunach, że będą tam syntetyki Weyland-Yutani i będą predatorzy. Krwi predatorów leje się dużo już na samym początku, a jeśli chodzi o inną krew, to również mamy polowanie na stworzenia, które naprawdę są neutralizowane w bardzo efektowny sposób, ale również mamy tą substancję wypełniającą syntetyki, więc dzięki temu, że nie była to ludzka krew, to mogli sobie na to pozwolić obniżyć na PEGI 13, co pozwoliło dotrzeć do większej liczby odbiorców i dzięki temu film ma szansę lepiej zarobić, a co też rokuje na to, że w przyszłości otrzyma sequel, a przynajmniej zwiększa tą szansę, że otrzyma sequel. Ja za to trzymam kciuki, ponieważ jestem z tego seansu mocno zadowolony. Jestem zadowolony również z tego, że w końcu filmowe uniwersum Predatora i Obcego dąży do tego, by się połączyć, bo nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, ale Predator 1, Predator 2, Predators czy też Prey działo się do tej pory w osobnym uniwersum niż Obcy 1, 2 czy 4 z Ellen Ripley, ponieważ były to osobne linie czasowe. W tej chwili starają się to reżyserzy połączyć tak, żeby uzasadnić i pokazać, że Predatorzy żyją w tym samym uniwersum co Obcy. Tak w woli ścisłości Alien vs Predator 1 i 2 to osobna linia czasowa, w ogóle nie powiązana z franczyzą Obcego, jak i z franczyzą Predatora, czyli dzieje się w alternatywnej linii czasowej. Bardzo się cieszę, że wreszcie w Predatorze pojawiła się korporacja Weyland-Yutani. Daje to bardzo dobrą perspektywę na przyszłość, że w końcu nie tylko w formie Alien vs Predator, ale i w formie Predatora zobaczymy filmowe produkcje, gdzie Obcy zmierzy się z łowcami Yautja, a ewentualnie połączy się tam jakaś inna, bardziej rozbudowana historia, na przykład sojuszu ludzi z predatorami, którzy walczyli ze wspólnym wrogiem. Cieszę się niezmiernie z tego, że w końcu cała ta franczyza bierze garściami z komiksów, z książek i stara się wprowadzić coś nowego. Bo nie ukrywajmy, że gdyby cały czas zdecydowano się ciągnąć cały czas ten sam motyw głównego tego polowania łowców na ludzi przykładowo albo na inne gatunki, to ta franczyza by się przebudziła, by się pojawił film, ale on by nie zdobył takiego zainteresowania i by po prostu znowu została zagrzebana na lata. W tej formie, w jakiej w tej chwili się ukazał, ma szansę się rozbudować, ma szansę przedstawić nam, opowiedzieć niezwykle ciekawe historie z komiksów, być może połączenie historii z inżynierami, ponieważ też takie były połączone, też opowiadały historie, gdzie predatorzy walczyli z inżynierami, z Drukatii, gdzie jakby Mogą nam też na przykład przedstawić historię wyzwolenia predatorów, taką powiedzmy taki prolog powstania tego gatunku, kiedy wyzwolili się spod jarzma Amengi, którzy zaatakowali ich planetę, kiedy jeszcze predatorzy nie byli określani predatorami, tylko nazywali się klanem Hishkuten, dopiero potem zostali nazywani Yautja. Także jest tu ogromne pole do popisu. Ja wyszedłem, tak jak wam powiedziałem, z kina zadowolony. Polecam wam pójść, zobaczyć osobiście ten film. Nie zamykać na to, że ma to być stricte taka historia o polowaniu, ale również otworzyć się na to, że predatorzy to są istoty myślące, istoty, które mają też uczucia i tak dalej i potrafią zawiązywać i nie zachowywać tak szablonowo, jakbyśmy tego oczekiwali po predatorach, którzy byli przedstawioni w Predatorze 1 i w Predatorze 2. Dziękuję wam za dotrwanie do końca tego materiału. Polecam wam, idźcie do kina, zobaczcie, a jak nie, to myślę, że za jakiś czas pojawi się film na jakiejś platformie streamingowej. Jeśli nie macie akurat takiego ciśnienia, aby iść do kina, możecie też poczekać, ale w mojej opinii ludzie, którzy są zainteresowani tym uniwersum, którzy oglądają na przykład moje materiały, będą zadowoleni. Trzymajcie się. Cześć.